Mamy to, na co czekaliśmy. Warunki do uprawiania narciarstwa i do jazdy na snowboardzie dobre. Większość nartostrad w Karpaczu, Zieleńcu i czeskich Sudetach czeka na miłośników białego szaleństwa. Stoki są utwardzone i wyratrakowane. Dziś jeszcze może padać śnieg. W Karpaczu, w ośrodku należącym do strefy Winterpol, od trzydziestu do siedemdziesięciu centymetrów śniegu. Warunki z dostatecznych poprawiły się na dobre, zachmurzenie umiarkowane i duże. Momentami na niebie możliwe przejaśnienia. Temperatura w nocy spada do minus ośmiu, w dzień tylko dwie kreski więcej. Można się spodziewać przelotnych opadów śniegu. Warunki z godziny na godzinę coraz lepsze. Cały czas pracują armatki. W Winterpolu w Zieleńcu na stokach do osiemdziesięciu centymetrów białego puchu minimalnie, natomiast trzydzieści. Warunki dobre i co najmniej takie pozostaną przez najbliższe dni, a mogą się jeszcze poprawić. Chłodno, co powoduje, że mogą także pracować armatki, które również znacząco wpływają na polepszenie warunków. Na termometrach od minus dziesięciu do minus ośmiu kresek w Zieleńcu wciąż nie są czynne wszystkie nartostrady. Pojeździmy natomiast między innymi na najdłuższym stoku o długości dziewięciuset pięćdziesięciu metrów. Po weekendzie mocno poprawiło się także za naszą południową granicą. W czeskich Sudetach od trzydziestu pięciu do dziewięćdziesięciu centymetrów białej pokrywy. Warunki według narciarzy i snowboardzistów dobre, stoki wyratrakowane i ubite. Czołowe ośrodki pracują pełną parą od minus jedenastu do minus siedmiu stopni Celsjusza. Zachmurzenie częściowe, może przelotnie padać śnieg, możliwe też jednak większe przejaśnienia.
Sponsorem programu była stacja narciarska Winterpol Karpacz Zieleniec.